Pozwól sobie na chwilę przerwy. Zamknij oczy i weź kilka spokojnych oddechów. Wdech i wydech. Uspokój się. Zacznij skupiać swoją uwagę na tu i teraz. Odłóż na moment wszystko, co masz do załatwienia. Po prostu daj sobie zwolnić. Myśli mogą napływać i odpływać. Pozwól im na to. Jesteś obserwatorem. Jesteś czystą świadomością. Pozwól sobie być tu i teraz. A teraz zacznij wyobrażać sobie wielką, złotą kulę. Kiedy już ją widzisz, przyjmij ją za symbol obfitości i bogactwa. Przyjrzyj się jej bliżej w swojej wyobraźni. Zobacz, jak składa się ze wszystkich walut, które są dostępne na świecie. Wszystkie pieniądze dostępne na świecie są zawarte w tej kuli. Popatrz na te ogromne stosy pieniędzy. To wszystko jest dla ciebie dostępne. Teraz pozwalasz sobie na doświadczenie ich obecności. Bez strachu, bez stresu, bez osądzania. A teraz wyobraź sobie, jak ta kula się otwiera.
i zaprasza cię do środka. Wchodzisz i delikatnie opada na ciebie deszcz pieniędzy, a ty spacerujesz pomiędzy nimi. Oswajasz się z tym. Zawsze są dla ciebie dostępne. To takie naturalne. Pieniądze są dostępne i to jest dla ciebie norma. Nie musisz na nie zasłużyć. Są na wyciągnięcie twoich rąk. Zawsze. W jaki sposób możesz po nie sięgnąć? Jakie pomysły podsunie ci twoja intuicja? Poczuj to połączenie ze źródłem. Poczuj to połączenie z innymi ludźmi. Jesteś twórcą. Nie musisz z nikim konkurować. Im więcej dajesz z siebie, tym więcej otrzymujesz. Nie musisz się do nikogo porównywać. Pieniądze są dostępne dla wszystkich. Zarabiając, otrzymując pieniądze, nic nikomu nie odbierasz. Pieniądze są środkiem do tego, abyś mogła radośnie tworzyć dla siebie i dla innych. Jesteś gotowa na otrzymywanie. Jesteś gotowa na przyjmowanie. Jesteś. Pieniądze są dla ciebie dostępne. Ciągle. Cokolwiek dotkniesz, staje się sukcesem. Jakie to uczucie? Pobądź w nim. Wszystkie twoje pomysły monetyzują się.
Wszystkie twoje działania przynoszą coraz większy dochód. To naturalne dla ciebie. Możesz spokojnie oddychać. Czujesz wolność od braku pieniędzy. Są dla ciebie dostępne tak po prostu. Teraz. Zawsze. Daj sobie to poczuć. A teraz bardzo powoli. Wróć do swojej rzeczywistości i zachowaj to uczucie. Nawet wtedy, kiedy otworzysz oczy.